Nie, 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 dobra. Stoi, stój, pilnuje. Tak jest?
A ja tak
Nie.
Jest Tomek?
Pilnuj, żeby to plecaków i tu pilnuj wszystkiego tego. Tomek już pojechał do domu chyba, albo gdzie indziej.
O chuj.
Dobrze. Nie.
Nie ma, nie ma żadnej
Idzie do przodu, Adrian.
zabudowanego.
Nie, pójdź tutaj do przodu, Adrian. Chodź.
O cholera. Ciekawe, czy przełoży, czy nie. Cykła.
Zapraszamy. Ten pan, zobaczymy. Jak pan dał tylko w prawo, to wtedy było rozpędzanie tramwaju, a jak dał w drugą stronę, to wtedy było hamowanie.
Jest.
Któryś rok, nie pamiętam w tej chwili.
Drugi jeszcze nawet chyba były.
Albo i później jeszcze.
Albo jeszcze później nawet.
dwadzieścia lat temu chyba jeździły te tramwaje.
Mówię do osiemdziesiątego któregoś roku.
No właśnie. A jeszcze starsze są od tego wagonu? Nie.
Tylko młodszy.
No i bardzo dobrze, bo tym nowym nie miałam, fajnie się jedzie. To młode to fajne zawsze, to wiadomo.
Już jedziemy.
Jedziemy.
Panie Janku, chciałem ci jeszcze powiedzieć, że w tej chwili jeszcze nie ma tłoku. Żeby był tłok, to jeszcze byśmy dwadzieścia osób do tego tramwaju wsiąść. A reszta tu się nie zmieściła, jechała na zewnątrz.
Te światła niepotrzebne w ogóle.
Nie zapytanie, no mówię, tam to, to jeszcze jedzie.
W ogóle, że już jeżdżą tutaj.
A, no. Miałam dzisiaj w poniedziałek, mówię, przyjadę się tramwajem, a pani jeżdżą. Dopiero tej pory.
P K S też jeszcze nie jeździ.
Nie w środę chyba czwartek.
Nie, w środę y, dopiero wyjechały w piątek. W piątek już zaczęły jeździć.
Tak, bo jeździł samochód.
W poniedziałek tak jeździły, ale to tam cały świat wszystko.
Takie czasy były.
No.
Tam się zablokował gdzieś.
Wszyscy jechali w jedną stronę.
dwanaście minut przelotu zrobić.
Nie, no to jest, ale, ale to światło, ale to światła, to wszystko to, to.
Chyba samolotem. Tak, i bez ludzi.
Ale, ale najpierw trzeba się... Najpierw wy byście musieli poznać tę trasę, do tego to można te dwanaście, te trzynaście minut robić.
Nie zrobisz dwanaście.
No rano, rano jeszcze by żeśmy patrzyli, żeby chodził, chodził.
Od Rakowa do Nagórka.
Do estakady.
A, to jest tak.
Nie, no gdzie, no w takim szybkim tempie.
Błyskawica, błyskowiec.
<laughs> Samolotem by tak tyle jest.
<laughs>
No ale jak nie zmiany są na razie światła, tu panowie się muszą najpierw sami nauczyć, jak, jak gdzie jest przystanek gdzieś, bo jak ludzie się sami też muszą nauczyć, że trzeba wsiadać raz, dwa, a nie ociągać się.
No tak. To też trzeba wsiąść, jak otworzyć w tym nowym drzwi, bo też jeżdżą, no.
A to też się nauczyć.
Każda nowość bulwersuje, ale to jest do nauczenia, tak.
No. To też jeszcze do odrabiania.
Jeszcze tory są za, za świeże, jak to mówią, nie wyjeżdżone, nie, nie, nie zmęczone.
Powoli, powoli.
Puszcza.
Dobra.
Pusta wszędzie.
Co?
I już.
Tam jest cisza, tam jest nadajnik radiowy i telewizyjny.
Dziękuję za miłą jazdę, miłej pracy.
Dziękuję.
Nie go, pół, pół kupy go odmycie.
No i
Pół kupy go odmycie.
Już. Trochę szybciej mogłem złapać, złapać, bo to już wykrywa wcześniej i
No, samochodów jak jest, nie widać.
teraz ma, czerwone, teraz ma jest czerwone, jest zielone nadal. Te dwie, trzy sekundy tu wcześniej mógłby być. Przynajmniej mecz będzie, będziecie oglądać.
Tak, ciekawe kiedy.
<laughs> No, panie, pan, czemu pan nie jedziesz, bo się jeszcze mecz nie skończy.
Dobrze.